Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Wita się z Państwem duet komentatorski Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. W powietrzu daje się wyczuć, Jacku, napięcie. Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
W takim oto zestawieniu zagra dzisiaj Cracovia. Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie 1-3-4-3 nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką. Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
Popatrzmy, w jakim składzie zaczynają ten mecz goście. Nie ma co liczyć na to, że rzucą się odważnie na rywali. To nie w ich stylu, Jacku.
To prawda, zwykle cofają się za linię piłki całą drużyną i zostawiają rozgrywanie rywalom, licząc na jakąś przypadkową bramkę. Ale dopóki są wyniki, to kibice nie narzekają.
No to zaczęło się. Schodzi teraz spod linii bocznej do środka. O, chyba wpadnie! O, naprawdę, dobra obrona. Mają pomysł na krótkie rozegranie. Zabiera piłkę we własnym polu karnym. Kluczowa interwencja. Nie zazdroszczę tym wszystkim kibicom drużyny gości. Wiadomo, że zespół wypada bardzo słabo w meczach wyjazdowych. Wręcz najsłabiej w lidze.
Przypomnijmy, na razie zespołowi udało się uciułać zaledwie jedną wygraną w sezonie. Wystawiają na próbę lojalność swoich fanów, którzy na pewno nie tak wyobrażali sobie te rozgrywki.
Dominguez. Stracona piłka.
Cracovia wciąż przy piłce, do bramki niedaleko. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Drygas. Mięciutko teraz, na dojście. Wyjaśnia sytuację w polu karnym, a było naprawdę groźnie. Technicznie teraz na dojście, ale precyzyjnie. O, taką interwencję to ja rozumiem. Skutecznie i czysto. Kamil Drygas. Wypieszczone podanie. Zapewne sądził, że zdoła jeszcze dojść do piłki, ale bramkarz sprzątnął mu ją sprzed nosa. Piłka spokojnie dociera do bramkarza.
No, wymowne te statystyki. Przed meczem wydawało się, że będą tu dyktować warunki, a na razie prawie nie mieli okazji strzeleckich. Fani coraz głośniej wyrażają frustrację. Pora się wziąć do roboty, panowie.
Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Strzela, ale obok bramki. Może innym razem. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Mądrze teraz, dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie. Szuka adresatem podania. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. A teraz będzie dobra okazja. Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Popatrzmy na ten strzał. Od razu było widać, że piłka wyląduje w bramce. Ręce same składają się do oklasku.
Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Naprawdę niedużo teraz zabrakło mu, żeby piłka wylądowała w siatce.
Nieodpowiedzialne zachowanie teraz. Za łatwa strata. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Oj, po co takie zagranie? Odpowiedzi brak. Dawid Jablonski. To nie było dobre zagranie. Miękkie dogranie, będzie groźnie. Tu nie było żadnego niebezpieczeństwa. Łatwa wrzutka. O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Okazja! Kapitalna interwencja. Uratował zespół przed stratą gola. Ładnie teraz Cracovia. Są coraz bliżej bramki. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Jeszcze tylko 5 minut i aż 5 minut, bo jednobramkowe prowadzenie łatwo stracić w końcówce. Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany. I widzimy chorągiewkę w górze. Minimalny spalony. Jest informacja zza linii bocznej. Spotkanie potrwa dodatkowo 2 minuty. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Ależ teraz okazja bramkowa! Sędzia gwizdże po raz ostatni.